Witam serdecznie. Sądecka Biblioteka Publiczna przygotowała dla Was wspaniałą wakacyjną przygodę. To będzie spotkanie z niezwykłą osobą. Jest artystką, grafikiem. Uczy sądecką młodzież w szkole
W Katolickim Liceum Sztuk Plastycznych
od ilu lat?
od szesnastu.
Pasją jej jest szermierka, fotografowanie, bo brała udział w wielu wystawach indywidualnych, jej prace brały udział w wielu wystawach indywidualnych i zbiorowych właśnie z fotografii, witrażu i jakiej, jakiej jeszcze sztuki?
No, z grafiki, z szeroko rozumianych sztuk plastycznych, można by było powiedzieć.
Jest poza tym autorką książek dla dzieci. Pani Urszula Gawron, przedstawiam Wam serdecznie. Dzisiejsze spotkanie dotyczy wydanej niedawno ostatniej książki pani Urszuli Gawron. To zbiór wierszy dla dzieci zatytułowany Aniołowo. I to jest właśnie ta książeczka.
Tak.
Skąd pomysł, pani Urszulo, na wydanie tej książki?
Jak większość, znaczy większość, do tej pory powstały cztery bajeczki. Ta bajka powstawała tak jak pierwsza, czyli najpierw pojawiły się ilustracje, grafiki, a potem zrodził się pomysł dopisania do ilustracji tekstu. Czyli tak właściwie przez to, że jestem plastykiem, to troszeczkę czasami na odwrót działam. Tak było przy pierwszej bajce i przy tej było podobnie.
I wszystkie obrazki w tej książce są również pani autorstwa, wyszły spod pani ręki.
Mojego autorstwa, tak.
Ale te anioły, zanim się znalazły w książce, gdzieś już można było w Nowym Sączu spotkać.
To ja może powiem tak szybciutko, jaka była w ogóle idea, jak ta bajka powstała. Ponieważ od wielu lat szyję takie aniołki dla dzieci. Pierwsze zaczęłam szyć dla mojego bratanka i bratanicy. Po czym stwierdziłam, że można by było zrobić grafiki z takimi przygodami aniołów. I w momencie, kiedy one powstały, stwierdziłam, że chciałabym zaangażować dzieci jakby w, w te grafiki. I wtedy Borys i Blanka dorysowywali tła do pierwszych prac, które były dosyć no, spore. Na przykład taką dużą pracą, ja tutaj w książeczce pokażę, była Piątkusia, która jedzie na rowerze. I ja tę pracę sprezentowałam mojej bratowej i dzieci przez jakiś czas dorysowywały tutaj tło do grafiki, która powstała. Jak te prace już tak się stworzyły, stwierdziłam, że są super. Ja w ogóle jestem dużym fanem ilustracji dziecięcej i rzeczywiście w tej przedostatniej bajce Zaangażowałam mocno dzieci w współilustrowanie tej, tej bajeczki. Doszłam do wniosku, że chciałabym, żeby te prace, ponieważ są tak piękne, zaistniały w przestrzeni publicznej. W ogóle był taki pomysł, żeby gdzieś dzieci mogły pokazać razem ze mną te swoje prace. I nadarzyła się okazja w tamtym roku, w grudniu, że udało się je oprawić i przekazać szpitalowi w Nowym Sączu na oddział dziecięcy. Tutaj pan prezydent Nowego Sącza zgodził się na oprawienie tych prac, bo grafika wymaga ramki, trudno ją powiesić bez oprawy. I one rzeczywiście trafiły na oddział dziecięcy, co było wielką moją radością, bo tak jak mówię, te prace były z założenia robione po to, żeby cieszyły dzieci i rodziców. I myślę, że osiągnęło to swój cel.
Właśnie słyszałam, że osiągają swój cel, bo roz, rozjaśniają pobyt y, dzieciom w szpitalu sądeckim.
To znaczy też takie informacje do mnie docierają, bardzo jestem z tego zadowolona, ponieważ czas spędzany przez dzieci w szpitalu z rodzicami jest bardzo żmudny, dłuży się i mam nadzieję, że te anioły trochę radości wnoszą niestety w te trudne pobyty szpitalne dla tych dzieci i rodziców.
Pani Urszulo, anioły y, powstały najpierw te robione, szyte przez Panią, potem powstały grafiki, ale wcześniej przed aniołami, y, przed tą książeczką są trzy y, spore książeczki o przygodach takich wyjątkowych postaci. I proszę powiedzieć, z, jaki, z jakiego powodu te książeczki powstały? Pierwsza.
Mm, o kotach, to była cała trylogia o kotach. To była długa historia, już pewnie to mówiłam wielokrotnie, to przypomnę. To była historia bardzo też niesamowita, ponieważ chyba na pierwszym wieczorku autorskim wspominałam, że bohaterzy, koty narodziły się w momencie, kiedy byłam w górach z moim przyjacielem i bardzo żeśmy zmokli. Wyciągnęliśmy nasze peleryny, znaczy nasze płaszcze przeciwdeszczowe, które były akurat przez przypadek pomarańczowe. I rzeczywiście jak ja zobaczyłam nas takich stojących w tych, takich przemoczonych w tych pelerynach, to stwierdziłam, jesteś jak takie przemoczone koty wyglądamy. I tak narodził się tak naprawdę, to był ten moment, taka iskra, kiedy w głowie narodził się bohater. I jak ja już zobaczyłam te pomarańczowe koty, to od razu już widziałam całą historię w obrazkach tych kotów. I było bardzo podobnie, że najpierw powstały grafiki z myślą o, to, o tym, żeby dekorowały pokoje dziecięce i sprawiały dzieciom radość, a potem do każdego tego obrazka dopisałam jakiś rozdział. No i tak się narodziła pierwsza część.
I to jest historia w trzech częściach, historia kotki i kota, tak? I ich związku.
Złote łapki, złoto łapka i miło mruczki.
Tak. I oni tworzą parę.
To znaczy, no to jest historia miłosna, e, oczywiście dostosowana do potrzeb dzieci, e, ale chciałam, żeby to była bajka bezpieczna, jakby mówiąca o uczuciach, o tym, jak pewne rzeczy dojrzewają. E, te koty są bardzo takie spersonifikowane, one bardzo po ludzku pewne rzeczy przeżywają, myślą, mówią. E, chciałam, żeby umiały ze sobą rozmawiać, rozwiązywać problemy. E, I muszę powiedzieć, że właśnie będąc ostatnio w Bibliotece Pedagogicznej w Tarnowie, z którą jestem mocno zaprzyjaźniona, panie bardzo mnie ucieszyły, bo powiedziały, przez, że przez ostatni rok e, te trzy bajki były najczęściej pożyczanymi książkami na oddziale dziecięcym. I była to dla mnie ogromna radość, że, że aż tak bardzo są tam promowane.
Miejmy nadzieję, że i w Nowym Sączu tak będzie. Wróćmy tymczasem do tej książeczki, którą również będzie można wypożyczyć w oddziale dla dzieci Sądeckiej Biblioteki Publicznej. A na okładce tylnej napisała Pani: tę bajkę napisałam, aby dzieciństwo było radosne, a jego późniejsze wspomnienie pełne wzruszeń. Bo książeczka jest nietypowa. Na jednej stronie jest grafika, na lewej stronie jest grafika, po prawej stronie jest wiersz dotyczący tego rysunku, a dalej mamy miejsce, które możemy zagospodarować zgodnie z sugestią autorki. Na przykład dorysować resztę prania, e, przedstawić przepis na najlepszą jajecznicę, albo narysować, albo przepis z rysunkiem ulubionej sałatki jarzynowej.
Albo narysować. Na przykład.
Taki był zamysł, żeby ta książka trafiała nie tylko do przeczytania, ale mogłaby być pamiątką.
Mm, oczywiście i powiem też może, skąd się wziął taki pomysł. W momencie, kiedy w zeszłym roku sprzątałam stare szuflady, natrafiłam na zeszyt mojej siostrzenicy, która z pierwszej klasy, to był jej pierwszy zeszyt, a ona ma już dwadzieścia cztery lata. I jakby na, było to dla mnie tak wzruszające, jak zobaczyłam te pierwsze krzywe literki, koślawe cyfry, jakieś tam e, szlaczki, które robiła, e, że bardzo mnie to wzruszyło. E, I stwierdziłam, że chciałabym zrobić taką bajkę, żeby dziecko po latach, kiedy ją weźmie, po prostu mogło się wzruszyć tym, jak rysowało, pisało, jak w ogóle działało, jak było małe. I dlatego był taki właśnie, powstał taki pomysł, żeby ta książka była też taką pewną pamiątką z przeszłości, z dzieciństwa, o tym, jak taki dzieciak funkcjonował.
Taka, taki tomik wspomnień, prawda, z wierszykami.
Tak.
Jeszcze jak się na tych wolnych stronach doda datę, kiedy ten rysunek czy opis powstał, to będzie na pewno niewątpliwie, to będzie niewątpliwie cudowna pamiątka.
Powstał.
Ale wróćmy do samej treści książeczki. Aniołowo. Kiedy ja ją przeczytałam, pomyślałam, że to jest taki tydzień aniołów.
Bo mamy e, męski i damski odpowiednik poniedziałku, wtorku, środy, czwartku, piątku, soboty i niedzieli. Powie Pani nam coś o tym?
Mm, oczywiście bajka ewoluowała w trakcie, bo ja nie jestem pisarzem, nie poczuwam się, <laughs> nie jestem literatem, to jest moje hobby i tak to traktuję. E, Jakby cała idea bajki powstawała na gorąco. Pierwotnie, tak jak mówiłam, były grafiki, potem zaczęłam dopisywać tekst, który sam się gdzieś tam w mojej głowie układał. Jednego wieczoru, jak zobaczyłam te grafiki, to stwierdziłam, nie mogłam zasnąć, bo po prostu układały mi się rymy do tych aniołów. I stwierdziłam, była już pierwsza w nocy, że nie, muszę wstać to zapisać, ponieważ do rana pewnie zapomnę. I tak się narodziły pierwsze cztery, już nie pamiętam które. A potem jak już siadłam, już tak z premedytacją i sobie myślę, dobrze, wymyślę resztę. Potem wymyśliłam jeszcze właśnie rymy do męskie, męskie odpowiedniki tych damskich. I tak ta bajka się tworzyła. Puenty jeszcze początkowo do końca nie znałam, ale potem jak już napisałam te, opisałam tych wszystkich bohaterów i to, co anioły robią w tym aniołowie, w niebie, moglibyśmy powiedzieć, że tak by to mogło wyglądać, to doszłam do wniosku, że tak naprawdę to są rodzice, którzy są obecni w naszym życiu. I tak mi się ta bajka wtedy spuentowała i stwierdziłam, że, że tak bym chciała ją zakończyć, że tak naprawdę te dobre anioły w naszym życiu, tak sobie życzę i chciałabym, żeby tak zawsze było, właśnie, że to są rodzice, że oni dużo rzeczy w naszym życiu dobrych czynią, a my czasami tego po prostu nie widzimy i nie widzimy skrzydeł w rodzicach, a one gdzieś tam są.
Do dzieci się mówi y, mój aniołku, prawda?
Tak, a do rodziców nie.
Do rodziców się tak nie mówi. A może by zacząć warto. W każdym razie y, miałam w pierwszym momencie myśl, żeby tą puentę przeczytać, ale nie. Żeby poznać puentę, trzeba albo książeczkę zatytułowaną Aniołowo pani Urszuli Gawron wypożyczyć, albo, e, albo kupić ją e, dla siebie jako pamiątkę. Wszystkie informacje dotyczące tej książeczki znajdą Państwo na Pani stronie.
Tak jest, stronie internetowej urszula gawron kropka p l, taka jest moja strona internetowa i tam jest kontakt ze mną.
Wszystkie te postacie anielskie w, w, ty, w tygodniu aniołowym mają cechy ludzkie i rzeczywiście można ich e, czynności, które wykonują, można przypisać każdemu z rodziców czy bliskich, e, opiekunów dzieci. E, I rzeczywiście może być wspaniałą, powtórzę jeszcze raz, pamiątką i można sobie ją czytać przez cały tydzień, w poniedziałek, poniedziałkusie i poniedziałkusia i swoją twórczość umieścić na wolnych, czystych stronach. Do tej książeczki biblioteka oprócz tej dzisiejszej przygody wakacyjnej Zaplanowała jeszcze konkurs, w którym możecie wziąć udział. Wszystkie dokładne informacje znajdziecie na stronie Sądeckiej Biblioteki Publicznej, a konkurs będzie dotyczył oczywiście prac plastycznych związanych z aniołami. Jeśli jesteście zainteresowani, a warto, polecam, bo to i przyjemna zabawa, a i udział w konkursie łączy się zawsze z nagrodami. Polecam wziąć udział. Natomiast to była dzisiaj wakacyjna przygoda z książką pani Urszuli Gawron. Przez cały rok możecie wchodzić na wycie- chodzić na wycieczki, przeżywać wspaniałe przygody bohaterów poprzednich książek, a są to
Złotołapek i Miłomruczka.
tak, Złotołapki i Miłomruczka. Trzy części, każda ma odrobinę inny tytuł.
Cała historia nazywa się Życie jest piękne, ale pierwsza część to było Życie jest piękne, historia prawdopodobna, potem Życie jest piękne, historia rodzinna, a potem Życie jest piękne, historia podróżników.
Tak, polecam serdecznie na cały rok. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.